Głos Pański wielkiej władzy i wielkiej możności. Pan na swym tronie siedział, gdy potop świat psował. Pan na swym tronie będzie na wieki królował. Tenże serce i siłę ludu swemu daje i ziemi błogosławi na jej urodzaje.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
W imię Boże, pod znakiem Chrystusa Króla, ruszamy na świętą i pokojową wyprawę apostolską. Włóżmy zbroję wiary, dopełnijmy w duszach nadprzyrodzonego życia. Dostojnością moralną uświęćmy każdy krok. Miłością poszerzmy serca. Śmiało i ofiarnie idźmy na apostolstwo prawdy. Pójdźmy, idźmy uczynić Go królem. Jego wyłącznie uczyńmy królem serc naszych i duchów, a daj Bóg wprędce i królem ludów. Czy słyszysz z dali? Jak dzwony biją na powrót nieśmiertelnego? Biją tęsknie. Bije z nich głos ludzkich dusz. Biją nieśmiertelnemu władcy na cześć, bo znużony jest świat odejściem swoim od Boga, a zalękniony przed Chrystusem. Patrzy, wygląda, szuka znaku Syna Człowieczego, szuka Króla.
Oto głos wielkiej wiary w moc przychodzącego Boga. Nadchodzi ten, który zwycięża i prowadzi swe dzieło do końca. Nadchodzi król, którego nie chcą uznać panem tej ziemi. Zatem trzeba usunąć lęk. Ten, który przychodzi, nie jest to ktoś zabierający godność. On nie poniża. On dzielny król chwały, potężny w boju, w walce o ciebie, w walce o naszą ojczyznę, o wszystkie narody świata. On jedno tylko pragnie, abyś uznał Jego panowanie nad światem, aby świat nie odrzucał Jego prawa, ale Jego uznał jedynym dziedzicem.
tronu królewskiego. Dlatego dzisiaj wołam do, do was, pozwólcie mu wkroczyć. Przyjmijcie i ogłoście go swoim królem. Stań się ty tu obecny i nasza ojczyzno tronem Króla Chwały. Z radością was wszystkich witam i pozdrawiam na tej intronizacji owiec, owiec Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Pozdrawiam kapłanów Jana, Michała, Łukasza, Jacka, Marcelego. Pozdrawiam was, tysięczna rzeszo, może więcej tych, którzy podjęli to wołanie, by paść na kolana, mimo sprzeciwu tych, co mają władzy, ogłosić Chrystusa Króla, aby oni wszyscy korzystali z dobroci tej intronizacji owiec. Mszę świętą dzisiaj odprawiam za was tu wszystkich obecnych, za was modlących się z nami przez dar telewizji internetowej ChristusVincit. Niech Pan was umocni, aby przez was dopełnił swego dzieła, bo to, co mówiłem wczoraj w kazaniu, oto idzie nowe pokolenie, by przemieniać oblicze ziemi. A teraz przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy czystym sercem i godnie mogli uczestniczyć w tej najświętszej ofierze.
Czy można odrzucić Chrystusa i to wszystko, co On zniósł w dzieje człowieka? Oczywiście, że można. Człowiek jest wolny. Człowiek może powiedzieć Bogu nie. Ale pytanie zasadnicze, czy wolno? I w imię czego wolno? Jaki argument rozumu, jaką wartość woli i serca można przedłożyć sobie samemu i bliźnim, i rodakom, i narodowi, ażeby odrzucić, ażeby powiedzieć nie temu, czym wszyscyśmy żyliśmy przez tysiąc lat, temu, co stworzyło podstawę naszej tożsamości i zawsze ją stanowiło.
Misericordias Domini in Kardynał August Hlond. Chrystus króluje. To podstawowa konstytucja wszystkich narodów chrześcijańskich. Kto to obala lub osłabia, podrywa własny naród. Ktokolwiek powtórzy samobójczy okrzyk: nie chcemy, aby ten królował nad nami, skazuje naród na zagładę, niewolę i sponiewieranie.
Przepraszamy Cię, Panie, za narody, które często nie uświadamiają sobie, że odrzucenie Twojej królewskiej władzy to wejście na drogę prowadzącą do zagłady narodu.
Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Słowa Pana Jezusa skierowane do służebnicy Bożej Rozalii Celakówny. Wielkie i straszne są grzechy i zbrodnie Polski. Sprawiedliwość Boża chce ukarać ten naród za grzechy, a zwłaszcza za grzechy nieczyste, morderstwa i nienawiść. Jest jednak ratunek dla Polski, jeśli uzna mnie za swego króla i pana w zupełności przez intronizację, nie tylko w poszczególnych częściach kraju, ale w całym państwie z rządem na czele. To uznanie ma być potwierdzone porzuceniem grzechów i całkowitym zwrotem do Boga.
Przepraszamy Cię, Panie, za to, że naród polski wciąż zwleka z uznaniem Ciebie za swojego Pana i Króla, marnując tym samym jedyną szansę ratunku dla naszej ojczyzny.
In aeternum cantabo. Misericordias Domini, in aeternum cantabo.
Papież Pius jedenasty. Niech więc nie odmawiają władcy państw publicznej czci i posłuszeństwa królującemu Chrystusowi, lecz niech ten obowiązek spełniają sami i wraz z ludem swoim, jeżeli pragną powagę swą nienaruszoną utrzymać i przyczynić się do pomnażania szczęścia swej ojczyzny.
Przepraszamy Cię, Panie, za przedstawicieli naszego państwa, którzy często zapominają, że tylko wtedy, kiedy Polska oprze całe życie prywatne i publiczne na zasadach Chrystusa i przyjmie Jego królowanie, nastąpi jedność w narodzie i zgodna praca dla Boga i Ojczyzny.
Kyrie eleison, Kyrie.